E, cześć. Dzisiaj w końcu nastał ten, e, ten wyczekiwany dzień. E, i, I właśnie jedziemy do Zakopanego.
Będzie ci lepiej widać.
Na razie mamy pierwszą stację.
Cześć, Emil.
Jest prawie pół do siódmej.
No.
Na miejscu będziemy na siedemnastą w Zakopanem. Także siu, siu.
Zaraz pójdziemy. <laughs>
Także tam co jakiś czas będziemy wam tutaj zdradzać co i jak.
Tak, relacje jakieś. Tak, Iwuś, zrób papa, Iwuś. Zrobisz tak, śpiący, tak.
On jest śpiący, bo wstał o czwartej.
Gdzie my teraz jesteśmy?
W Gdyni Choronia.
A, prze- do Gdyni jedziemy?
Przez Gdynię jedziemy.
A, przez Gdynię jedziemy, tak?
Tak, bo tam jest stacja przecież.
No dobra. Dobra, odezwiemy się do was później, tak?
No, Stefan i dinozaur. No, musieli być z nami. Już śpią z nami od kilku miesięcy. No, słonik, tak? Stópka, nóżki ma.
O, nóżki ma. Trąbę.
Trąbę ma. I musieliśmy wziąć, bo mały zawsze ich szuka wieczorem w łóżku, bo zawsze z nami śpią. No, kopytka.
Kopytka.
Także zdecydowaliśmy się, że weźmiemy Stefanka, czyli tego misia i dinozaura.
Oj, gdzie on spadł?
Nie? Bo po prostu by go szukał pewnie. Także to, tak, także to nasz początek.
Ten to nie śpi.
Teraz jeszcze jest ciemno, także nie ma za bardzo wam tu za oknem pokazywać, ale potem coś tam wam pokażemy.
No.
Ale to i tak tylko tak naprawdę jak będziemy na tych głównych miastach, no chyba że zrobię jakąś taką przebitkę małą, jak będziemy...
Jaką przerzutkę?
Przebitkę.
A, przebitkę.
<laughs> Przebitkę na tym. No co ja wam tu mam pokazywać? No, wiecie dobrze, jak wygląda pociąg. Nic tu specjalnego nie ma. Co prawda to jest wagon, <laughs> wagon rodzinny, ale myślałam, że może jakoś on będzie taki wyróżniony.
A, oprócz mnie. <laughs>
No ale szczerze powiedziawszy, tak, zwykły przedział, żadnych tych, strasznie mylący, bo tutaj na takim wagonie było napisane dwójka normalnie, tak?
Nie, po prostu zwykły przedział. Numer dwa. Mhm.
No, koza.
A na drzwiach od środka jest dopiero numer trzynaście.
Tak, także to jest dziwnie. Bardzo dziwnie.
Ciemno, nam nie ma co pokazać. <laughs>
No nie ma pokazać. A teraz się odbija nawet nasze te. Także
Co nasze? Jak to się nazywa?
nasze zasłony.
Nasze zasłony. Odbicie. Jezu. Kochany.
No dobra, jak się troszkę rozwinie, to wtedy jeszcze się pokazuje.
No. Zrób papa, Emilku. Pa, pa.
Tak. <laughs>
Dzień dobry, witamy Państwa w pociągu T L K Małopolska numer pięć
Nagrywasz tam?
Tak.
trzysta ze stacji Gdynia Główna do stacji Kraków Główny z wagonami do stacji Krynica Zdrój.
Przypominamy o konieczności zakrywania ust i nosa. Informujemy, że zbliżamy się do stacji Warszawa Centralna. Przepraszamy za opóźnienie. Osoby wysiadające prosimy o zabranie bagażu i rzeczy osobistych oraz zachowanie ostrożności. Dziękujemy za podróż z P K P Inter.
O? No, no, ten most. Zdjęcie? A to możesz jednocześnie zdjęcie robić, tak?
Tak. No właśnie tak no, super.
Mhm. <laughs> Emil! Cześć!
Brat dwa lata siedział w tym wojsku tu, przy tym, tym Sejmie, przy tym wszystkim, to teraz będzie miał okazję popatrzeć, chociaż Pałac Kultury pokażę.
Mhm. Tak.
No, Pałac Kultury będzie zaraz widać.
No to już w Warszawie właśnie jesteśmy.
No tak, tak, no do centrum dojeżdżamy.
Dobra, trzeba by już się powoli ewakuować.
No tak, bo na następnym już pani będzie szła, nie?
Tak. A już ja idę.
No. Nie chcesz, żeby pani szła?
Niech babcia idzie.
Mm.
Będzie troszkę wolnego miejsca, żeby nikt się do was nie dosiadał, żebyście mieli wygodniej, nie?
No. Jakbyś powiedzieć, babcia niech z nami jedzie, tak?
Tak, ale byśmy się nagadali całą drogę do Zakopanego.
Powiedz. <laughs>
A żal by było się rozstać z takimi maluchami. Co zrobić? Każdy gdzieś tam ma jakiś ten swój
Chodź. Chodź, zobaczymy, co Emil robi.
Właśnie za dwie godziny temu dojechaliśmy. Już Wam pokazuję apartament. Także zaczynamy. Tu są drzwi. Ja tą stronę zewnętrzną nagram Wam jutro, jak będzie, będziemy gdzieś wychodzić. I tak, to zaczynamy. Okej.
Tak.
Dobra, tutaj lecimy do łazienki.
Mama, to chodź. Chodź, zobacz, zobacz, co Emil robi.
Tu takie przeszklone drzwi.
Tak, Emil już w łazience, już.
O, prysznic.
A. A. No już, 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 już.
O, tak to wygląda. Mamy tutaj też e, szamponiki i mydełka.
No.
Bardzo fajne.
Patrz, myślę sobie wejść?
Dalej idziemy, tu mamy taki salonik z...
No, bałagan już jest, bo to wiadomo, przy dzieciach to wiadomo.
No już troszeczkę tak.
<laughs>
E, salonik taki z kuchnią tutaj. Właśnie też już nasze rzeczy są troszeczkę...
No, żeśmy się rozgościli troszeczkę.
No bo ale w sumie zabawek też nie byliśmy za dużo, tylko ja taki plecak wybrałam tak naprawdę. No bo jednak sami chcieliśmy się spakować do jednej walizki, ja spakowałam, także jest super. Tak i zobaczcie, tu mamy mikrofalówkę, tu mamy fajny, mamy, mamy ekspres tostera.
A to jest mikrofalówka, patrz.
Tak, tutaj jest mi tego. Mamy toster, normalnie czajnik.
Jezu.
Eee, tutaj też mamy wszyściutko, niestety nie ma zmywarki. A już się przyzwyczailiśmy do zmywarki, więc trzeba będzie po prostu sobie na bieżąco myć.
Będziesz miała chociaż zajęcie.
<laughs> E, tutaj mamy kosz, tutaj mamy lodówkę.
<laughs> O, pokaż, to jest ten. Mamy herbatki, cukier. Takiego, tak.
Tak, to poczekaj chwilę. E, tutaj mamy jakąś półeczkę. Coś tam zawsze możemy coś sobie postawić.
Chodzisz? Sam?
Mm. No tylko troszkę trzeba go ubezpieczać. E, tu jak widzicie też e, wyposażenie jest, korkowiek nawet do wina. E, tu mamy oczywiście miseczki, mniejsze, większe, talerze.
Super wchodzisz.
Tu też mamy patelnię, no ogólnie wszystko co potrzeba, że wam pokazuję dalej. E, dalej tutaj mamy o kieliszki, szklanki mniejsze, mama!
No. Mama! <laughs>
<laughs> Szklanki duże, e, kieliszki, mamy garnki, od mniejszego też do większego, także fajnie.
Ale zobaczymy.
Tu mamy stolik.
Powietrze wchodzi.
Tu już są nasze rzeczy, ale tu jak przyjedziecie, to y, będzie kawka, herbatka, cukier trzcinowy, cukier zwykły. E, I to miało być tutaj. O! Okej, dobra. Także to tak wygląda. Hmm. To mamy rogóweczkę, rampa.
Dobrze, to zaraz.
Tutaj na nasze życzenie e, dostaliśmy krzesełeczko. Mamy tutaj szafę, już mamy tutaj swoje rzeczy, ale szafa też jest bardzo pojemna. E, no i tutaj mamy... A, wanienkę jeszcze dostaliśmy na życzenie.
Tak, wanienkę, tak. Tak, tak, mamy wanienkę. O.
Mamy wanieneczkę. Taka zwykła, wiadomo.
O, no twoja, twoja, tak.
To mamy półeczkę na, na buciki w środku. E, tutaj idziemy na górę. Mamy na górze jeszcze jeden pokój.
No chodź. Tak.
Ja wam jeszcze pokażę jutro.
Sam?
Taką małą przebiteczkę wam zrobię.
No, ojej, ojej, ojej.
No, co tam?
Ojej, ojej.
Próbujesz do mnie wejść?
Małpeczka.
Tak, to chodź do mnie, dobrze?
Patrz, jak on sobie radzi, dzielnie dzieciak.
Ojej, jak su?
Daj, no, chodź, o, o.
Kochany, to chodź tu do mnie jeszcze.
Tutaj też e, właściciele nam założyli taką bramkę właśnie dla małego, że jak będziemy na górze, to żeby nie wypadł. No teraz za bardzo widoku nie będzie, tu jest okienko, ale za bardzo widoku nie będę, bo jest ciemno, wszystko się odbija.
A, bo już jest wieczór, co nie?
Emiciu, zostaw okno. E, tu mamy łóżeczko, co prawda nawet nie mówiliśmy nic, kompletnie nie wspominaliśmy, że chcemy łóżeczko. E, no bo u nas mały nie śpi w łóżeczku, no ale może tam troszkę będzie się, będzie się bawić, także zobaczymy, ono się tutaj otwiera z boczku. No i zobaczcie, tutaj mamy fajne duże łóżko. Tata.
Tak? No za chwilę też do łóżeczka się położy.
Także tutaj mamy takie duże łóżko. E, I zobaczcie, tutaj mamy jeszcze jeden telewizor. No tutaj to ja nie wiem, co to jest, jeszcze w sumie nawet tak naprawdę tego nie otwierałam. Może jakieś kable czy coś takiego. Mamy lampeczkę, szafeczkę, możemy sobie tutaj coś położyć. Oczywiście są ręczniczki. Tu mamy okienko. I tutaj mamy też okienko. I właśnie jutro będę wam pokazywać, bo mówię, dzisiaj już się za, za ciemno. My też jemy kolację i będziemy szli spać. Mm, tutaj już dostałam hasło do Wi-Fi, także mam nadzieję, że jest szybki internet, żebym mogła po prostu wam to wszystko wrzucić. Mm, ale tutaj tak jak y, nasz Iwuś, Iwuś pójdzie spać.
A już, już umiesz?
Bum, bum.
Umiesz?
<laughs> Także jak tutaj malutki pójdzie spać, to ja wtedy wrzucę wam ten filmik.
Mamusia, jak będziesz schodziła, pokaż, jak to z góry właśnie wygląda.
No właśnie idę. I, a, i wrzucę właśnie wam ten filmik. Jak tam usną od razu. O, już jestem przyzwyczajona trochę po schodach schodzić.
<laughs> Patrz, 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 patrz.
Idę, idę.
Patrz go. No to, to są szalone małe.
Tata, uważaj.
A, dobra.
Ja schodzę, schodzę do mojego.
A, opa!
Opa. O, tutaj jestem. Tak? No i tu też mamy okno, ale no też nic nie widać.
Ojej. Jutro pokażemy.
Tak jak widzicie, tutaj mamy drugi telewizor. Tu już są nasze zabawki. No i mamy balkon.
No tak.
Balkon mamy...
Taki mały plac zabaw.
Mam, mamy spory balkon. Ale chyba tu nie mamy światełka.
No nie, na zewnątrz nie ma akurat światła niestety.
O, tak to wygląda, już to pokażę wam więcej. No i to na tyle. Z zewnątrz pokażę też wam, jak będziemy jutro wychodzić. Także dzisiaj za bardzo coś nic się nie działo, bo to było przejazd i w ogóle, ale były pewne okoliczności. Ja, ja zapomniałam swojej podstawowej rzeczy. Znaczy nie tylko swojej, bo w sumie tak naprawdę mm,
Zapomniałem.
tak naprawdę to jest rzecz, którą każdy ma na co dzień. Ale nie będę wam mówiła, o co chodzi, bo to jest zbyt śmieszne, żeby o tym mówić. No chyba, że się domyślicie. O, a zobaczcie, jak on wchodzi po schodkach.
Tylko trzeba go, wiecie, asekurować troszeczkę, nie? No wiadomo, jest mały, my nie mamy schodów w domu. E, ale powiem wam, że jak na pierwszy raz jest super.
Ale dzielnie sobie radzi.
Pierwszy jest, jest bardzo fajnie, naprawdę.
Ej, cześć.
I on chce ogólnie też sam schodzić.
No.
Także latają sobie.
Super!
I słuchajcie, mówiłam wam o tym przedziale rodzinnym i wiecie co? Dajcie spokój, w ogóle to jest tak nieprawda, tak się wkurzyliśmy, e, bo mieliśmy właśnie ten przedział rodziny, powinno być, że do sześciu lat. E, ewentualnie jakby ktoś chciał wejść, to po prostu za, za, za naszą zgodą. Co się okazało, wszyscy na manie mogą wchodzić, e, także kiepsko, kiepsko naprawdę, bo myśleliśmy, że będziemy sami, ewentualnie, z, wiecie co, z osobami, które mm, naprawdę właśnie są z dzieckiem, z takim mniejszym, a okazało się, że jednak nie.
Super!
Także strasznie mnie wkurzyło, bo zaczął się robić tłok. E, no i nie było za bardzo jak w sumie troszkę też się przespać, położyć. Jakoś tam mały w miarę się położył, no ale to jednak nie było to. Także jesteśmy trochę zniesmaczeni tym. E, no i też kilka atrakcji właśnie było w podróży. Więc y, myślę, że dzisiaj to by było na koniec, na tyle. On tam myślę, że teraz będzie trwał z piętnaście minut e, ten filmik, także jak mały się położy spać, także ja go zrobię, a jutro zaczynamy od nowa. Znaczy od nowa zaczynamy po prostu filmik nagrywać.
Kontynuację.
Tak, kontynu- kontynuujemy wszystko. Nie wiem jeszcze o której godzinie, bo teraz jest ósma, także zjemy szybko i lecimy spać.
No, już.
Także bye bye!
Tak.